O tym, że śmiech to zdrowie, wiedzą nawet dzieci. Mieli okazję przekonać się o tym również uczestnicy piątkowego wieczoru z udziałem kabaretu Ciach z Zielonej Góry, który zagościł na scenie w Świetlicy Wiejskiej w Osiecznicy.
Chciałyśmy coś zrobić dla mieszkańców Osiecznicy. Stwierdziliśmy, że kabaret jest dobrą rozrywką. Nie wszystkich też, nie wszyscy mają czas, nie wszystkich stać na to, żeby jechać na występy kabaretu do Zielonej Góry lub w inne miejsce, więc stwierdziłyśmy, że będzie to dobra rozrywka dla, nas, dla naszych mieszkańców. Jest to wydarzenie, którego nie było w naszej wsi jeszcze dotąd ani razu.
Spotkanie zostało zorganizowane i sfinansowane przez Stowarzyszenie Trampolina w ramach projektu Akademia Wolnego Czasu z Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Obszarów Wiejskich.
Wydarzenie jest częścią, jednym z elementów projektu, który napisaliśmy z myślą o społeczności z obszaru L G D, ale bardzo się cieszymy, że największe zainteresowanie jest ze strony mieszkańców Osiecznicy, bo stąd się wywodzi stowarzyszenie i tak naprawdę nasze działania podejmujemy właśnie głównie, z myślą głównie właśnie o, o naszych mieszkańcach.
Piątkowe wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem, a udział w nim wzięło ponad sto pięćdziesiąt osób, również sympatycy stowarzyszenia.
Sama z pasji jestem społecznikiem i darzę dużą sympatię Stowarzyszenie Trampolina i cały zespół, który się angażuje w takie akcje, żeby robić coś dla mieszkańców z takich terenów, z obszarów wiejskich, które na co dzień nie mają takiej możliwości dotarcia do, do kultury tak naprawdę i do spotkań integracyjnych ze sobą.
Jak pani myśli, czy kabaret to dobry wybór?
Oczywiście, tym bardziej w piątek po południu, kiedy już skończyliśmy cały tydzień pracy, jest to doskonała forma spędzania właśnie takiego wolnego czasu, spotkania się ze znajomymi. Niektórzy pewnie w ten wieczór będą jeszcze ze sobą dłużej przebywać niż tylko na tym kabarecie.
A co o takich przedsięwzięciach myślą mieszkańcy? Zapytaliśmy uczestników dzisiejszego spotkania.
Pomysł bardzo oryginalny, godny do naśladowania przez inne miejscowości. Super pomysł.
Bo to fajna rzecz.
To jest takie wydarzenie, no, pierwszy raz w Osiecznicy, że tak powiem. No strasznie się cieszymy z tego powodu. Więcej takich wydarzeń. No jeszcze raz Trampolina spisała się na medal.
Dlaczego pani bierze dzisiaj udział w tym wydarzeniu?
No bo chcę spędzić przyjemnie swój czas.
Czy to jest dobry pomysł, takie, taka integracja mieszkańców?
Na pewno bardzo dobry pomysł. Szczególnie dla mieszkańców wioski.
Kabaretowe wydarzenie było również okazją do spotkania z psychologiem i pogadance o pomocy psychologicznej.
Będzie dzisiaj mowa o pomocy psychologicznej, o zasadności korzystania z tejże pomocy, o zasadności korzystania z konsultacji psychologicznej, dbanie również o swoje zdrowie psychiczne, które też niezmiernie jest ważne i które się przekłada również na całą somatykę.
jakże i na jakość życia wokół nas. To chyba najlepsza forma, żeby dotrzeć do osób, którzy może mają jakieś opory, są skryci, boją się takowych konsultacji, pokazać, że psycholog też jest człowiekiem, psycholog ma poczucie humoru i nic strasznego, żeby do niego pójść, poradzić się, skonsultować, może poznać siebie, może lepiej zrozumieć siebie i zrozumieć innych.
Ta inicjatywa to tylko namiastka tego, czym zajmuje się Stowarzyszenie Trampolina. Organizacja funkcjonuje na terenie Osiecznicy i działa na rzecz lokalnej społeczności, inicjując ciekawe przedsięwzięcia, między innymi Dzień Zdrowia i Urody.
Członkami stowarzyszenia, członkiniami w zasadzie stowarzyszenia są mieszkanki Osiecznicy. Pomysł pewnie już dawno krąży po naszej wsi, ale y, głównym takim inicjatorem jest nasza pani prezes. Zmobilizowała nas do tego, aby założyć stowarzyszenie, żebyśmy mogły pozyskiwać środki na właśnie takie przedsięwzięcia jak dzisiaj.
A co ciekawego Trampolina ma jeszcze w planach?
Chcielibyśmy zadbać o plażę nad jeziorem Moczydło, dlatego też podejmujemy wyzwania i piszemy pod tym kątem nasze projekty. Chcemy integrować mieszkańców przy aktywności sportowej. Chcielibyśmy też aktywizować seniorów. Napisaliśmy pod tym kątem też kilka projektów. Aktualnie oczekujemy na ogłoszenie wyników.
Dodajmy, że organizacja powstała w dwa tysiące trzynastym roku i od tamtej pory jej członkowie integrują i aktywizują mieszkańców Osiecznicy poprzez liczne inicjatywy i wydarzenia.